Witajcie, witajcie. Jeżeli Wam się podoba moja praca, jeżeli Wam się podoba to, co robię, będzie mi bardzo miło, jeżeli wpiszecie mój kod twórcy. Jest on MonterCool. Jeżeli nawet Wam się nie podoba moja praca, to wesprzyjcie kogokolwiek, gdyż to zawsze każdemu fajnie pomaga, rozwija dane kanały. Nie bądźmy jak Janusze polscy, że nie, skoro ja nie zarabiam, to nikt nie zarobi. Są to groszowe pieniążki, ale zawsze tam się grosik do grosika, zawsze się to zbiera. Was to nic nie kosztuje, więc jeżeli to będzie mój kodzik, będzie miło. Jeżeli nie, to wspierajcie kogoś innego. A teraz nie przedłużając, zapraszam na filmik.
Witajcie, witajcie. Dzisiaj też myślę, że dla Was będzie ostatni taki opening. Zrobimy sobie <clears throat> ostatni opening czadola, czadolamek. Generalnie zbieramy wszystko tylko i wyłącznie do księgi kolekcji. Eee, sorki dla wszystkich, ostatnio po prostu e, live'ów nie ma, a live'ów nie ma nie ze względu, że mi się nie chce czy coś w tym stylu, tylko <clears throat> mam delikatnie po prostu e, przeziębiony jestem i, i po prostu źle mi się <clears throat> mówi, więc to jest nie czyste lenistwo, tylko po prostu choroba. Z góry wszystkim dziękuję za wspierających mnie w sklepiku. Bardzo, bardzo się cieszę, że pomimo to, że dalej mnie osoby jakieś wspierają. Otworzymy sobie ostatnią dwudziestkę i dam wam już pewnie spokój, bo więcej już nie będę otwierał na odcinkach, bo to już chyba bez sensu jest, bo już nawet widać, że jest coraz mniej graczy. E, więc nie przedłużając, lecimy. Zobaczymy. Zbieramy wszystko, to to jest do księgi kolekcji. Potrzebujemy tam jeszcze do księgi kolekcji na jednego legendarnego. No i przydałby się jeszcze jeszcze kilku broniek takich potrzebuję, żeby mieć ze specjalnym perkiem. <clears throat> Przede wszystkim włócznie chciałem. A resztę już chyba generalnie mam. No to już się powtórzyła. Więc yy, zobaczymy. Napiszcie, czy wy macie wszystko, czy nie macie.
Co?
Kiedy z kumplem na wódkę idziesz?
A jeszcze chłopaków mam z Discorda.
Więc jedziemy. Patrzmy, co tu się w ogóle zebrało. Generalnie podsumowując cały ten sezon, to jest kicha totalna, nie licząc kilku fajnych, że tak powiem, rzeczy, jakim jest nowy R P G i tak naprawdę pistolet. <clears throat> Generalnie bonus ten, który mamy w tym evencie, jest, jest spoko, ale on jest dobry na niskie levele, na wyższe się tak średnio na jeża nadaje. No ale no cóż. <clears throat> A, snajpereczkę jeszcze, no jeszcze tam. Nie wiem, czy mi się uda, ale postaram się jakoś jeszcze, jeszcze dwa filmiki tam mi po głowie chodzą i postaram się dla was zrobić taką <clears throat> małą rewizję. Generalnie z tego, co zwróciłem uwagę, to bohaterowie są mocno sprzężeni, że tak powiem, z broniami. Ale da się oczywiście tam mieszać ich trochę. <clears throat> Mamy włócznie. Ciekawe, czy to z tym perkiem, którego poszukuję. Słabe. Generalnie event jest słaby. Jak nic prosi się, kolejna mapa, coś, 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 że tak powiem, z wyzwań. Gra już jest troszeczkę, bym powiedział, w opłakanym stanie. W bardzo opłakanym stanie. Mikrofon kolejny. Już zaczyna lagować. Każda aktualizacja to się zastanawiamy, czy się gra nam normalnie odpali. <clears throat> Ale no cóż. <clears throat> Dalej coś tam próbujemy walczyć. Lecimy, lecimy. Już końcówki w sumie. Już generalnie broń. Lód mi się wydaje, że generalnie na samym początku chyba był lepszy. Eee, teraz to już takie, już takie stricte randomowo to wszystko leci. O, o, coś do wyboru. Eee, tego. Hmm. Karabin mam w sumie, więc potrzebuję włóczni na konkretnym perku. Więc póki co i tak wybieram dalej włócznie. Więc zobaczymy, czy się uda wszystko trafić, to co potrzeba. Więc... O, chyba tej mi brakowało do księgi kolekcji.
I na sam koniec już będziemy mogli sobie coś tam uzupełnić w tej księdze naszej kolekcji. E, mikrofon. A, wyrównajmy to, żeby było po, porówno. Już będziemy sobie mogli zacząć. E, nie ma znaczenia. Uzupełnimy sobie chyba księgę kolekcji, bo już więcej raczej się nic nam nie trafi. Szału nie ma jakiegoś większego. Bronie fajne, spoko, ale tak jak naprawdę jak każdy zwrócił uwagę, to były takie brońki na tydzień do pogrania i, i w sumie nie widzę, żeby ktoś tymi broniami tak na upartego grał. Więc mm, wejdźmy sobie do księgi kole... A nie, zobaczmy w ogóle, co dostaliśmy. Ogłuszenie. Nie dostałem dalej tego mojego perka, który mi się... który chciałem dostać. No niestety. Eee, bardzo, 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 bardzo słabe to jest jak dla mnie. Chciałem tą polikwidację włócznie dostać. Niestety takiej włóczni nie otrzymałem. Snajperka nawet tam się trafiła, chyba taka jak potrzeba. Z ogłuszeniem mam już, nawet sobie ją zrobiłem. No ale no trudno. Zobaczmy sobie jeszcze bohaterów. No, bohaterów jak zwykle pełno jest. I teraz zobaczmy, co nam się uda pakować do księgi kolekcji, bo teraz generalnie troszeczkę chciałem się na tym skupić. <clears throat> Więc całkiem spoko, bo udało nam się wszystkich trafić, tak? Fajnie, bo zaoszczędziłem sobie fluxa. Później będziemy oczywiście tych bohaterów wszystkich podnosić do samej góry. O, czterysta za księgę kolekcji dostałem. Więc mamy trzysta dwudziesty trzeci poziom księgi kolekcji. No i kolejny prezencik. Więc tak naprawdę za to, no, nie licząc takich śmiesznych nagród, bo to jedna misja w sumie i dostajemy więcej. Ale są takie perełki, jeżeli chodzi o, o księgę kolekcji. Mm-hmm. <laughs> Choćby nawet o pięćset legendarnego profitu.
I następne. trzysta dwudziesty piąty poziom księgi kolekcji. W pierwszej kolejności tak trzeba będzie podnosić wszystkich bohaterów, ponieważ oni najwięcej w księdze kolekcji dają. O, i teraz widzicie. Po to też księgę kolekcji warto uzupełniać. E, a weźmy sobie ludzików. Bijemy następnych. O, i od razu następny prezent. Jak sami widzicie, sami bohaterowie dają najwięcej. trzysta, o, reprofitu też jest spoko bonus. No tego niestety trzeba będzie poczekać e, na przyszły rok. Tu jeszcze co mamy? O, tu mamy z wiosennych, to sobie jeszcze możemy uzupełnić. Tego niestety muszę poczekać znowu rok czasu. Tego nie wiem jak zdobyć generalnie. Bohaterowie koszmaru. Tu jeszcze mi coś zostało. Specjalnie chciałem pozostawić, żeby takie fajne to uzupełnienie księgi kolekcji. O, jakieś materiały ewolucyjne. W dobie obecnej jest tak potrzebne jak, no, powiedzmy sobie. To będzie za niedługo w sklepie, więc tego już mamy. Pouzupełniajmy sobie tą księgę kolekcji. Fajnie, bo zostanie po drugim, żeby sobie wpakować. O, legendarny jakiś ten dostaliśmy. I do transformacji. Eee, pompę. I zobaczmy, którą tu mamy. Tego też się nie będzie dało zwerbować. Snajperka to... Snajperka też jest trochę lipa, bo na ogłuszenie jest. No ale dobrze, trzysta dwadzieścia dziewięć. O, i kolejny, widzicie, jaki ładny bonus. Więc już takie nagrody są całkiem, całkiem przyzwoite, jeżeli chodzi o księgę kolekcji. Mikrofon to już sobie tam jeden zrobiłem. A nie, sto trzydzieści na razie nie. Zlikwidowanie bronią. Włócznia. Włócznię to sobie jeszcze sprawdźmy, czy przypadkiem się nie trafiła. Bo może, może się udało trafić ją w epickich. Trudno, trzeba będzie po prostu wtedy fluxem podnieść.
Ogłuszenie. Nie. Ogłuszenie. Nie. Ogłuszenie. A jak widzicie sami jakoś tak jakoś tak pecha mam. Ogłuszenie. Same na ogłuszenia mi się trafiły. E, więc no trudno. Więc się nie muszę przejmować. Ogłuszenie, trzykrotne trafienie, ogłuszenie. No właśnie mam jakoś takiego pecha, ponieważ nie mogłem sobie utrafić tego perka po likwidacji. <clears throat> O, i kolejnego mamy transformację. Eee, kryształowe bronie, nawet już coś tam można by było wstawić. To na razie nie wstawiamy. Lampowe jeszcze się udało trafić. Jedna brońka, no i jakaś jeszcze włócznia. Tego nawet nie patrzę, bo tym się i tak nie gra. Więc no tak to wygląda, drodzy Państwo. <clears throat> Mm, tak wygląda uzupełnienie księgi kolekcji. Już jesteśmy na trzysta trzydziestym pierwszym poziomie. Potrzebujemy dobić do czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu, to jest maksymalny level. Więc no jest ok, no nie? Z mojej strony to jest na tyle. Jak się podobał taki materiał, zostawcie łapeczkę. Z góry wszystkim dziękuję. Do zobaczenia. Cześć, cześć, cześć!